Czy warto korzystać z Notion? Świetne pytanie, ale odpowiedź nie będzie taka prosta. Zacznijmy od pieniędzy. Notion jest darmowe i to jego ogromna zaleta. W 2020 znieśli limity darmowego planu i od tego czasu popularność tej aplikacji wystrzeliła. Notion ma swoje płatne plany, jednak dla użytkownika indywidualnego ten darmowy całkowicie wystarczy. A jeśli jesteście studentami i posiadacie maila z domeną student lub edu, to możecie za darmo wejść na wyższy plan. Znosi on limit wielkości przesyłanych plików i daje dostęp do 30 dni historii zmian. No dobra, ale co Notion ma do zaoferowania poza byciem darmową aplikacją? Notion cechuje się dużą elastycznością, co pozwala na zbudowanie masy różnych systemów. Jest najczęściej wykorzystywana jako aplikacja do notatek i organizacji wiedzy. Jednak społeczność Notion poszła o krok dalej i wykorzystuje ją do śledzenia finansów, nawyków albo jako tracker wypitej wody. Jeśli chodzi o to, jak działa, to teraz patrzycie na pustą stronę, z którą można zrobić naprawdę wiele. Klikając slash otworzy nam się lista wszystkich dostępnych bloków, jakie możemy dodać do Notion. No i mamy takie podstawowe jak na przykład tekst, nagłówki, jakaś prosta tabela, lista numerowana, ale idąc dalej możemy dodać na przykład obrazek, wideo lub załączyć jakiś plik. Mamy tutaj bazy danych, które prawdopodobnie są główną zaletą Notion, do nich zaraz przejdziemy. No i idąc dalej mamy jeszcze kilka opcji związanych z AI-em. Parę miesięcy temu Notion wypuściło nowy moduł Notion AI. Nie będę o nim dzisiaj mówił, ale myślę, że wkrótce nagram jakiś film. Idąc dalej mamy jeszcze spis treści, mamy toggle, czyli listę rozwijaną, możemy dzielić stronę na kolumny oraz na samym dole mamy masę embedów, czyli części aplikacji, które możemy tutaj załączyć. Notion pozwala na stworzenie strony w stronie, w stronie, w stronie, wiecie, o co chodzi. Możemy mieć incepcję stron. Żeby coś takiego zrobić, wystarczy wpisać slash page, utworzy nam się nowa strona. No i teraz w tej nowo utworzonej stronie możemy dodać kolejną, czyli jeszcze raz wpisujemy slash page, otwiera nam się strona trzecia. Na górze mamy odniesienia, dzięki którym możemy nawigować, czyli możemy wrócić na pierwszą stronę. Widzimy, że na tej stronie pojawiła nam się strona druga, a na stronie drugiej pojawiła się trzecia. No i te strony możemy uzupełniać nagłówkami, checkboxami lub zdjęciami. Jeśli mamy to ogarnięte, to możemy przejść do baz danych. Ale zanim o nich powiem, chciałem wspomnieć, że mój cały kanał jest poświęcony Notion, więc ta recenzja nie będzie w 100% obiektywna. Ale jeśli wam to nie przeszkadza, to zachęcam do zostawienia suba. Dobra, wracamy do baz danych, które moim zdaniem są główną zaletą Notion. To właśnie ich elastyczność oraz widoki pozwalają tworzyć różne systemy. Żeby ją utworzyć, wystarczy wpisać /database, wybrać database inline i utworzy nam się taka prosta tabela. Zróbmy sobie jakiś przykład. Załóżmy, że tworzymy filmy na YouTube i chciałbym zaplanować przyszłe materiały. Wkrótce chcę nagrać film o tym, jak stronę z Notion przekształcić w pełnoprawną stronę internetową, więc możemy tutaj wpisać roboczy tytuł. Dodajmy również tytuł dzisiejszego filmu. Dobra, jak to mamy, możemy sobie zmienić tytuł tej kolumny, czyli domyślnie jest to name, ale możemy zmienić jako tytuł filmu. No i teraz te filmy możemy połączyć z innymi informacjami, za które odpowiadają property. Więc jeśli naciśniemy sobie tutaj na tags i edit property, następnie type, to pojawi nam się cała lista property, które będziemy mogli dać do tego filmu. Więc są tu na przykład statusy, daty, osoby odpowiedzialne za ten film, jakieś załączniki, checkboxy. No jest tego naprawdę tutaj wiele. Do filmu pasuje data, więc możemy tutaj nacisnąć na date, zmienić tego nazwę jako data publikacji. No i możemy wybrać tutaj jakąś datę. Załóżmy, dajmy za tydzień i jeszcze tą dajmy na jutro. Dodajmy sobie jeszcze status, czyli chcielibyśmy wiedzieć, w jakim statusie jest aktualnie ten film, więc naciskamy na status. Notion domyślnie daje nam not started, in progress i done. Ja to tutaj zostawię, ale też oczywiście można sobie skonfigurować jako jakiś backlog, jakiś na przykład do zmontowania, do nagrania oraz gotowe. Więc możemy zmienić, że to pierwsze jest jeszcze not started, ale to drugie, które aktualnie nagrywam, jest in progress. Możemy sobie też dodać jakiś typ filmu, czyli znowu naciskamy na plus. Teraz wybierzemy sobie select, wpisujemy typ filmu i możemy dodać opcję, na przykład będzie to poradnik i będzie to na przykład recenzja. No i teraz do tego typu możemy sobie wybrać, czyli tu będzie poradnik, a tu będziemy mieli recenzję. I teraz są dwie świetne rzeczy odnośnie baz danych. Pierwsza z nich to fakt, że tytuły filmów są również stronami. Czyli jeśli ja teraz na nie nacisnę, to tutaj pojawia mi się taki widok boczny, no i tu mogę przechowywać wszystkie informacje dotyczące tego filmu. Mogę sobie tu wrzucić na przykład pomysły na tytuły. Możemy sobie rozpisać wstęp i na przykład dodać jakąś checklistę. Co więcej, możemy sobie teraz to spredefiniować, czyli za każdym razem, kiedy będę tworzył nowy film, już będzie wypełniony tutaj tymi pustymi polami na tytuł, wstęp oraz tą checklistę. Więc żeby to zrobić, wystarczy, że teraz sobie to wszystko zaznaczę, skopiuję, następnie wrócę do głównego widoku, rozwinę tutaj tą listę, nacisnę New Template i teraz tutaj wkleję to, co zaznaczyłem wcześniej. Teraz jak sobie tutaj wrócę i to zaznaczę jako Set as Default, to możecie zobaczyć, że teraz jak będę chciał stworzyć nowy film i nacisnę Open, to będzie on już tutaj automatycznie uzupełniony. Ja zrobiłem tutaj bardzo podstawową wersję, ale oczywiście można tutaj dodać coś bardziej skomplikowanego. Drugą świetną rzeczą odnośnie baz danych są widoki i możliwość prezentacji tych danych nie tylko w formie tabeli, ale na przykład w formie tablicy. No i teraz możecie zobaczyć, że stworzyła nam się taka tablica, w której mamy to pogrupowane po statusie. Możemy też zrobić z tego galerię, czyli klikamy plus, wybieramy gallery. Otworzy nam się tutaj to w takim formacie, ale fajna opcja jest ta, że jeśli sobie tutaj wejdziemy i na przykład jako cover dodamy jakieś zdjęcie i teraz w opcjach tej galerii zmienimy, aby to page cover pokazywało nam się tutaj na tym widoku, to możecie zobaczyć, że teraz będzie nam się tutaj to wyświetlało. Te dane możemy również przedstawić w formie kalendarza, czyli jeszcze raz klikamy plus, wybieramy kalendarz. Możecie zobaczyć, że mamy kalendarz na aktualny miesiąc oraz tutaj te wpisy, które nam się pojawiły. Do tego możemy dodać na przykład properties, więc jeśli chcielibyśmy zobaczyć status, no to wybieramy sobie tutaj status, zamykamy ten widok. On się nam tutaj pokazuje. Możecie zobaczyć, że jest to teraz ściśnięte, ale żeby to naprawić, możemy wykorzystać opcję rozszerzenia tej strony. Czyli w prawym górnym rogu klikamy na trzy kropki i następnie wybieramy tą opcję. Teraz możecie zobaczyć, że ten kalendarz rozszerzył nam się na całą stronę, no i tutaj już widzimy te wpisy. Takie widoki możemy sobie również filtrować, więc jeśli na przykład chcielibyśmy widzieć tylko dany typ filmu na tym widoku, no to wybieramy filtr, typ filmu i załóżmy, że chcemy widzieć tylko poradniki. Zaznaczamy i możecie zobaczyć, że tutaj już nie widzę tego filmu, tylko widzę ten, który jest poradnikiem. Warto wspomnieć, że za pomocą opcji Share mogę udostępnić taką stronę jako podgląd albo dać możliwość innym osobom jej skopiowania. No i ta opcja sprawiła, że ludzie sprzedają własne szablony i zgarniają na tym fortunę. Ja też stworzyłem parę szablonów, ale udostępniam je za darmo, więc jeśli jesteście ciekawi, to zachęcam do sprawdzenia mojej strony, do której link oczywiście będzie w opisie, ale zróbcie to dopiero po obejrzeniu tego materiału do końca. Mówiąc o Notion, nie sposób wspomnieć o społeczności, która czasami przypomina wręcz kult. Najwięcej osób można spotkać na Reddicie, grupach facebookowych lub Twitterze. W Polsce nie ma zbytnio takiego miejsca, ale prowadzę newsletter, w którym dzielę się aktualizacjami Notion, nowymi szablonami oraz ciekawostkami. Link oczywiście w opisie. Dobra, tyle słodzę, ale czy Notion ma jakieś wady? Przede wszystkim przez wielu jest uznawane za skomplikowane. Początkujący nie ogarniają idei incepcji stron, nie mówiąc już o bazach danych. Też nie wszystkie funkcje są dostępne. Nie możemy pisać od myślników albo wyśrodkować tekstu tak jak w Wordzie. Dużym zarzutem w stronę Notion jest również fakt, że zamiast pomagać w produktywności, Często przeszkadza. Zamiast robić rzeczy, dodajemy ikony, upiększamy strony lub tworzymy niepotrzebnie skomplikowane systemy. No i tutaj muszę się pod tym podpisać. Często łapałem się na tym, że zamiast wykonywać zadania, to spędzałem masę czasu na zbędnym dopieszczaniu strony. Dodatkowym minusem Notion może być szybkość ładowania się stron. Jeśli mamy jakąś rozbudowaną stronę, to często może zająć to chwilę. Czasami jest to odczuwalne, ale nie aż tak, żeby był to jakiś mega duży ból. Odpowiedzmy sobie w takim razie na pytanie tytułowe. Czy warto korzystać z Notion? Wiadomo, że warto, przecież prowadzę o tym kanał na YouTubie. A tak na serio to na pewno warto spróbować. Pomaga to przetrzymywać informacje w jednym miejscu, więc już nie musimy do siebie pisać na Messengerze albo trzymać czegoś w notatkach. A elastyczność pozwala dopasować je pod siebie. Jedni będą woleli coś prostego, opartego o checkboxy, a drudzy stworzą sobie skomplikowany system oparty o statusy. No i tak naprawdę jest dla każdego. Nieważne, czy jesteś studentem, uczniem, czy prowadzisz własną firmę, Notion możesz dostosować pod siebie. Jeśli chcesz spróbować, to zachęcam do zostania ze mną na dłużej. Przygotowałem darmowy pakiet dla początkujących, który zawiera 6 szablonów, które pomogą Ci wystartować z tą aplikacją. A jeśli się podobało, to zostaw komentarz o tym, jakie nowe filmy powiązane z Notion chcesz zobaczyć. Na razie!